Nie wiem, czy wiesz, w czasach, gdy wioski płonęły od gniewu chłopów, pojawił się jeden, co nie tylko widły wziął w dłoń, lecz i świński łeb zaniósł pod bramy zamku. Zwał się Michał, kołodziej z Błaszek, z chłopskiej ziemi wyrósł, lecz ciągnęło go do wież. Założył bractwo Agrounii, by walczyć o prawa chłopów. Twardo, widowiskowo, bez lęku przed możnymi. Lecz gdy zasiadł u boku arcylorda w wieży ministerstw, jego sakwa napełniła się złotem. A chłop z ludu począł gardzić tymi, których niegdyś prowadził. Protesty nazwał farsą, a ich uczestników pionkami lorda Jarosława. Władza nad kiszonką, gorzałką i gniewem. Oto domena, którą dzierżył z dumą. Rządził fermentami i rynkami spirytusowymi. A sam coraz bardziej fermentował gniewem wobec lorda Czesława, namiestnika spichlerzy królestwa, którego publicznie wyzwał i rzucił mu rękawice na oczach całej wieży. W pewnym momencie zapragnął więcej. Chciał zostać prawdziwym lordem i zdobyć pergamin, co by to poświadczył. Lecz gdy wyszło to na jaw, rzekł, że padł ofiarą czarnej magii i że nie on, a ktoś inny wpisał go na zwoje uczelni. I choć los poprowadził go inną ścieżką, lud szeptał, że powinien był wybrać na żonę Lady Kingę, bo to byłby sojusz doskonały. On od gorzałki, ona od ziemniaka. I tak oto niedoszły lord padł ofiarą gniewu arcylorda, aż w końcu wypędzony z wieży rzekł: nie będę twarzą zdrady wobec wsi, choć lud powiada, że gdyby arcylord nadal sypał złoto, nie wyszedłby nawet na gnojownik. Bądź może owładnął go strach, bo dobrze wiedział, jak skończył Andrzej z legend. Ten, co przetarł mu szlak, a w zamian znalazł jeno sznur zwisający z belki. Nie było listu, tylko cisza. I dziś jedyne, co po nim pozostanie, to wspomnienie świńskiego łba, symbolu buntu, który nie doczekał się zwycięstwa. Czy powróci jako buntownik? Czy też przejdzie do legend jako ten, co z chłopa ministrem, a z ministra widmem? Niech rozstrzygnie Wielka Rada Komentarzy.